Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię flagę województwa pomorskiego. Intro. Województwo pomorskie. Jedno z szesnastu województw ustanowione reformą administracyjną rządu profesora Jerzego Buzka. Stolicą województwa pomorskiego jest oczywiście Gdańsk. Flaga województwa pomorskiego to jeden z oficjalnych symboli województwa. Opis flagi przedstawia się w następujący sposób. To złoty płat, na którym widzimy kroczącego czarnego gryfa pomorsko-wendyjskiego z podniesionymi skrzydłami i czerwonym jęzorem. Gryf zwrócony w prawą stronę heraldyczną. Symbolika flagi województwa pomorskiego, ale również i herbu jest bardzo mocno powiązana z freskiem, szesnastowiecznym freskiem, freskiem właśnie, na którym widzimy gryfa pomorskiego, który odnajdziecie Państwo w katedrze w Gdańsku Oliwie. To oczywiste nawiązanie również do nieoficjalnego herbu Kaszub, gdzie również widzimy, pokazuję Państwu herb z czarnym, ukoronowanym gryfem kaszubskim na złotym polu tarczy herbowej. Historia flagi województwa pomorskiego jest dość krótka, bo flaga ujrzała światło dzienne dwa lata po wprowadzeniu reformy administracyjnej, rzeczonej reformy administracyjnej profesora Jerzego Buzka, czyli dwudziestego piątego marca dwa tysiące drugiego roku Sejmik Województwa ustanowił właśnie tego czarnego gryfa na złotym polu. Ale choć ta historia jest krótka, to już ma za sobą bardzo, <laughs> bardzo ciekawe koleje losu. Szanowni Państwo, ta flaga przetrwała do, w takim kształcie do dwa tysiące ósmego roku. To właśnie wtedy zarząd województwa postanowił zmienić, argumentując ten, ten wizerunek nowy tym, że chciano ujednolicić symbole województwa na materiałach reklamowych, po to, żeby ten znak po prostu był łatwiejszy w druku, łatwiejszy w komunikacji. I założenia były całkiem mądre, ale zrobiono ten, tę zmianę bez zgody Sejmiku Województwa i doszło do konfliktu. I w dwa tysiące dziesiątym roku powrócono do tego wizerunku znanego nam z dwa tysiące drugiego roku. Także pokazuję Państwu również tę wersję z lat dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dziesiątego. One się różnią detalami, różnią się oczywiście usytuowaniem tego kroczącego czarnego gryfa. Płat również pozostał złoty. Przypominam, że w heraldyce poruszamy się nomenklaturą właśnie nie barwy żółtej, tylko, tylko złota, a nie barwy białej, tylko srebra, bo w heraldyce właśnie te dwa kruszce zastępują nam te dwie barwy. To tyle, Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Przypominam, że znajdziecie Państwo na kanale Herby, Flagi, Logotypy zakładkę z herbami, ale również i z flagami obecnych województw. Do tej pory omówiłem herb województwa lubuskiego, flagę województwa lubuskiego, ale znajdziecie Państwo również flagę i herb w osobnych odcinkach województwa dolnośląskiego. Serdecznie zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy, gdzie dużo treści heraldycznych i dużo treści weksylologicznych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w odcinku, w którym omówię jedną z najsławniejszych, jeden z najsławniejszych logotypów w historii, jedną z najbardziej znanych marek, najdroższych marek, czyli markę i herb Coca-Coli. Zapraszam.